Nie rezygnuj. Pod żadnym pozorem nie rezygnuj z tego, o czym marzysz. Nie rezygnuj z tego, co teraz robisz. Nie rezygnuj z tego, co jest dla ciebie ważne. Jeśli to, co teraz robisz, ma wpływ na to, kim marzysz się stać, jeśli to, co teraz robisz, ma wpływ na twoje cele, nie rezygnuj z tego. Nawet jeśli jest ciężko, jesteś tu nie bez powodu. Powód, dla którego teraz włączyłeś ten odcinek, włączyłaś ten odcinek, ma związek z tym, że wiesz doskonale, że rezygnacja to nie jest coś, co chcesz zrobić. To jest coś, co ci prawdopodobnie może umysł podpowiadać. Ale tu jesteśmy po to, żeby uświadomić sobie, że nasz umysł podpowiada nam wszystko to, co sprawi, że będziemy czuli się bezpiecznie, a nie to, co sprawi, że zrealizujemy każde swoje pragnienie i każde swoje marzenie. Więc zostań do końca tego odcinka, jeśli chcesz poczuć, że ani śnisz, żeby rezygnować ze swoich marzeń, że ani śnisz, żeby puścić to wszystko, co jest dla Ciebie ważne. Może być Ci ciężko i to jest normalne. Może być Ci na tej drodze bardzo ciężko i to, co Ci chcę powiedzieć w tym odcinku, to to, byś zrozumiał, że to są chwile, które są najpotrzebniejsze w Twojej drodze. Jeśli zmierzasz dokądś, jeśli marzysz o jakimś mistrzostwie w swoim życiu, jeśli chcesz stać się kimś, o kim marzysz, by być już od dawna, by zrzucić z siebie wszelkie ograniczenia, które nałożono na ciebie, by stać się totalnie wolnym człowiekiem, by wykreować siebie takiego, jakim ty chcesz siebie wykreować, by stworzyć siebie takiego, jakim ty marzysz, by być już od dawna. To jest twój czas i to jest twoja szansa. Ten rok się kończy i być może podsumowanie jego będzie trudne właśnie dlatego, że czas puścić to, co już nie jest twoje. Czas puścić tą tożsamość, która nie ma z tobą już nic wspólnego. Czas odrzucić wszystko to, co ci nie służy. Nawet jeśli myślisz, że to jest coś, o czym od zawsze marzyłeś. Ale jeśli widzisz, że relacje, praca, czynniki w twoim życiu, cokolwiek, co teraz się dzieje, cokolwiek, co teraz robisz, a widzisz, że kompletnie nie ma nic wspólnego z celem, do którego dążysz, powinno być usunięte z twojego życia. My mamy w zwyczaju tęsknić za tym, co stare. My mamy w zwyczaju Nie chcieć odrzucić od siebie czegoś, co już nam nie służy. My mamy w zwyczaju to robić. Wyobraź sobie nawet sytuację związaną z rozstaniem jakimkolwiek w Twoim życiu. Nawet jeśli pomyślałeś sobie, pomyślałeś sobie, że nie, ja już nie chcę tego człowieka w swoim życiu. Ten człowiek wpływa na mnie bardzo źle i negatywnie. Musimy się rozstać. To jak nadchodził ten moment rozmowy, moment tego, żeby o tym powiedzieć, to sobie myślałaś, myślałaś, a może on nie jest taki zły, może ona nie jest taka zła. Twój umysł robi wszystko, żeby Cię zapewnić, że to, gdzie jesteś teraz, jest wystarczające dla Ciebie, tylko po to, żeby Cię chronić, żebyś się nigdzie nie ruszył. Zmiana Twojej tożsamości, Twoim zadaniem nie jest mm, żyć schematami, którymi Cię nauczono, by żyć. Twoim zadaniem jest uświadomić sobie, że masz w sobie tę moc, by wykreować nową tożsamość, tą tożsamość, która będzie Ci sprzyjać, bo jeśli Ty teraz żyjesz w przestrzeni, gdzie robisz rzeczy, które kompletnie Ci nie pomagają, gdzie robisz rzeczy, które kompletnie Cię nie wspierają, to nie możesz dalej być tym człowiekiem. Jeśli chcesz, by całe Twoje życie się zmieniło, najpierw zacznij od siebie. Twoim zadaniem jest porzucić swoją starą tożsamość i przybrać nową. Twoim zadaniem jest uświadomić sobie, że wszystko to, co było, a co Ci teraz nie sprzyja, musisz pożegnać. Jeśli chcesz zacząć żyć ze świadomością, że wytworzysz w swoim życiu takie czynniki, takie okoliczności, które Cię będą wspierać na każdym kroku. Musisz odrzucić wszystko, co Ci nie służy. Zapomnieć o tej tożsamości, która została stworzona przez ograniczenia innych ludzi. Wszystko jest możliwe. I zwłaszcza w tym momencie, w którym czujesz największy ciężar, w którym czujesz, że chcesz się już poddać, że masz serdecznie dosyć, zwłaszcza w tym momencie Twoim zadaniem jest uświadamiać, uświadamiać sobie jeszcze bardziej, jak potężna jest iluzja Twojego umysłu. Twój umysł cały czas przedstawia Ci te sytuacje, które Ty teraz przeżywasz jako tragedię, jako śmierć, jako umieranie pewnej części Twojego życia.
I to jest poniekąd tym, ale to absolutnie nie powinno Cię zatrzymywać. To powinno dodawać Ci skrzydeł, to powinno sprawiać, że Ty czujesz się coraz lepiej, że Ty uświadamiasz sobie, że to, w jakim stanie Ty teraz się znajdujesz, wynika z tego, że kończy się to, co stare, że kończy się to, co Ci kompletnie nie służy, że zacznie się nowe. To naturalne, że pożegnania są bolesne. To naturalne. Ale Twoim zadaniem jest zmienić narrację w Twoim umyśle, która cały czas Ci powtarza, że to, co się dzieje w Twoim życiu teraz, jest zbyt ciężkie, by, byś mógł działać. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żebyś nauczył się, mimo tego, co się dzieje w Twojej przestrzeni, działać. Wiesz, ile mnie kosztowało nagranie tego odcinka? Żeby po prostu jakby cały świat zmówił się, żebym nie miała na to przestrzeni, żebym nie miała na to czasu. I od kilku dni, od kilku tygodni, odkąd zdecydowałam o tym, że nie ma niczego, co mnie zatrzyma, że nie ma niczego, co jest niemożliwe, dzieją się w moim rzeczy, rzeczy, w moim życiu rzeczy, które mają mi pokazać, że to, co sobie zadeklarowałam, to, że powiedziałam któregoś dnia, nic mnie nie zatrzyma. Zrobię to, na co się ze sobą umówiłam. Zrobię to, co sobie obiecałam, żeby to się zrealizowało, żeby to mi się pokazało. Dla mnie ten cały ciężar, który się teraz odbywa w moim życiu, dla mnie wszystko to, co, co, co wydaje się być trudniejsze niż, niż zwykle, jest po to, żebym ja zobaczyła, że nawet w takich chwilach ja jestem w stanie wystać przy sobie, że nawet w takich chwilach ja jestem w stanie być przy sobie, że nawet w takich chwilach ja nigdy nie zawiodę siebie. Pomyśl sobie kiedy, o, o sytuacjach, w której kiedyś e, obiecałeś coś na przykład swojemu szefowi i tak dalej, a pomyśl sobie o sytuacjach, kiedy obiecałeś coś sobie. Którą obietnicę prędzej dotrzymasz? Dla kogo zrobisz więcej? O tym to wszystko jest. Jeśli ja tym, tym razem obiecałam coś sobie, to wystanę przy tym choćby nie wiem co. Możesz mieć dzień poślizgu, możesz mieć jakieś takie no turbo sytuacje, ale wystań przy sobie. I <laughs> jeśli chcesz zrezygnować, to przypomnij sobie dokładnie w tym momencie, kiedy jest najciężej, że ta sytuacja jest po to, żebyś nabrał do siebie jeszcze większego szacunku. Że ta sytuacja, że ten ciężar jest po to, żebyś poczuł jeszcze większą dumę z tego, co robisz. Że ten ciężar jest po to, żebyś jeszcze bardziej sobie uświadomił to, co naprawdę chcesz robić. Wiesz, czemu do Ciebie dzisiaj przemawiam? Bo kocham przemawiać do ludzi. Bo, bo spełniam właśnie teraz swoje marzenie.
Bo to jest częścią mojego e, przeznaczenia, to jest częścią mojego celu, który sobie ustanowiłam. To jest dyscyplina. Kiedy robisz coś z miłości do siebie, nawet w momencie, kiedy wróciłam ze spaceru z psem i stwierdziłam, że w sumie to lepiej by było chyba sobie poleżeć i poodpoczywać, bo cały dzień byłam dzisiaj zapracowana. Ale wybrałam zrobić coś, co daje mi ogromną radość i ja teraz wiem, że wyłączę, że, że wyłączę nagrywanie i to, co będę czuła, będzie o wiele, wiele, wiele potężniejsze w, w uczuciu takiego spokoju i, i spełnienia i relaksu, niż to, jakbym zdecydowała się tego nie zrobić i poleżała i odpoczęła. Wiem, że teraz, kiedy to zrobię, kiedy wyłączę to nagrywanie, będę czuła ogromną radość i dumę z tego, że wystaję przy swoim choćby nie wiem co. I wiem doskonale, że te sytuacje się skończą. Dlaczego? Dlatego, że praktycznie każdą lekcję, którą miałam ostatnimi czasy, zaliczyłam. Wiedząc, że nie rezygnuję już dlatego, że jest gorszy dzień, że nie rezygnuję dlatego, że jest gorsza pogoda, że nie uzależniam już tego, co robię od, od czynników zewnętrznych. Że wszystko to, co robię, jest po prostu zgodne ze mną, jest zgodne tym, co sobie, z tym, co sobie obiecałam. I o tym jest to wszystko. Możesz, możesz um, tworzyć to w taki sposób, w jaki chcesz. Jeśli na przykład nie masz ochoty robić czegoś, to zastanów się, czy sposób, w jaki masz to zrobić, jest, jest zgodny z tobą. Kiedy ja rozpoczy- kiedy ja miałam w głowie e, dzisiaj to, że nagram ten filmik, to mój scenariusz opierał się na zupełnie czymś innym. Ja w momencie, kiedy przyszłam tutaj, zdecydowałam się nagrać dla Ciebie film, miałam zupełnie inny temat do nagrania. Napisałam to w ostatniej chwili. Dlaczego? Dlatego, że to było ze mną bardziej zgodne. Że to, co Ci teraz mówię, jest, jest dla mnie jedną z najważniejszych kwestii, które ostatnio w sobie odkryłam. Czyli moc dyscypliny z miłości do siebie. Moc dyscypliny, wiedząc, że wszystko to, co robię, jest zgodne z moim celem. Nawet jeśli nie czujesz, że teraz to, co się dzieje dla ciebie, jest dla ciebie dobre. Jeśli nie czujesz, że, że to działa wszystko, nawet jeśli widzisz, że nic nie działa, to wiedz, że to działa dla ciebie, że to pracuje dla ciebie. Jeśli nawet ty myślisz, że nic nie wychodzi, coś tu jest nie tak, to pracuje dla ciebie. To ci służy.
Ty nie widzisz tej pracy. Nie widzisz pracy, która się dzieje tutaj na zewnątrz dla ciebie, a ona jest i ona jest realna. I ona jest dla ciebie. Ona jest po to, żeby cię wesprzeć. I wiedz o jednej najważniejszej kwestii, jednej z najważniejszych kwestii. Jeśli robisz wszystko, co w twojej mocy, to zadziała prędzej czy później. Nie ma opcji, nie ma opcji, że jeśli robisz wszystko, co w, w twojej mocy, jeśli angażujesz się w pełni w to, o czym marzysz, że kiedyś nie wypali. Nie ma takiej szansy. Dlatego, że we wszystko, co włożysz swoją miłość, we wszystko, co włożysz swoją pracę, odpłaci się tobie. Gwarantuję ci. Wierz mi, że bardziej boli żałowanie, że czegoś nie zrobiłeś. Wierz mi, że... Zresztą, po co ja ci mówię wierz mi? Ty wiesz doskonale o tym, że masz pewnie milion takich sytuacji w swoim życiu, w których nie zrobiłeś czegoś, choć marzyłeś o tym, żeby zrobić, bo się wstydziłeś, bo, yy, bo, bo taka była sytuacja, że yy, szkoda było kasy i tak dalej, i tak dalej. A jak patrzysz na to przez pryzmat czasu, to zrobiłbyś teraz wszystko, żeby się wrócić do tamtej chwili i żeby zrobić to, o czym marzyłeś. Żałowanie boli bardziej niż zaangażowanie. O, <laughs> piękne to, co wymyśliłam. Żałowanie boli bardziej niż zaangażowanie. To jest proces. To wszystko, co ty teraz przeżywasz, jest procesem. Słuchajcie, nie wiem, czy kiedykolwiek ktokolwiek z was słyszał historię o Jimie Carreyu. Na sto procent wiecie, kim on jest. Na milion procent. Jeśli nie oglądaliście nigdy historii na temat Jima Carreya, błagam Was, na YouTubie znajdźcie sobie filmik. Um, chyba Susan Marin y, nagrała taki y, filmik na YouTubie o Jimie Carreyu. Jak zobaczycie, ile razy jemu powiedziano nie, ile razy go odrzucono, to po prostu włosy Wam dęba staną. To jest aż po-, nieprawdopodobne, żeby tyle razy usłyszeć nie i koniec końców osiągnąć tak ogromną karierę. Światową, światową karierę, że nie ma tutaj chyba człowieka na planecie, który go nie zna. I najważniejsze, co chcę Ci powiedzieć na sam koniec tego filmiku, to przygotuj się na niespodziewane. Przygotuj się na to, że może się w Twoim wyda- życiu wydarzyć coś, co nie przyjdzie do Ciebie w sposób, w jaki Ty myślisz, że może przyjść. Jeśli widzisz, że ktoś zamknął Ci drzwi przed nosem, które według Ciebie były drzwiami, przez które przejdziesz i Twoje życie całkowicie się zmieni, to nie dlatego, żeby Ci powiedzieć nie, tylko dlatego, żeby Ci powiedzieć tak, tylko że w innych drzwiach. Przygotuj się na niespodziewane, przygotuj się na to, że czeka na Ciebie coś, czego Ty po prostu nie byłeś w stanie ogarnąć swoim umysłem.
Nie rezygnuj i otwórz się na przyjmowanie. Otwórz się na przyjęcie tego, co odmieni Twoje życie. <laughs> Jak już mowa o przyjmowaniu, to serdecznie, z całego serca zapraszam Cię na watową imprezę, która się już odbyła wczoraj, ale nadal możesz przez cały rok obejrzeć nagranie tej imprezy. Link będziesz mieć podpięty, podpięty w, w komentarzu albo w opisie. To impreza, ta impreza jest o tym, by ustawić się na przyjmowanie, na przyjmowanie dużych pieniędzy, na przyjmowanie obfitości, na przyjmowanie wszystkiego, co chcesz przyjąć. Dlaczego? Dlatego, że jeśli w Twoim życiu nie ma tego, o czym Ty marzysz, to oprócz braku zaangażowania masz w sobie też przekonania, które nie chcą przyjąć tak wiele. I na tym masterclassie ja pokazuję Ci, pokazuję Ci, przeprowadzam Cię przez proces, dzięki któremu otwierasz się w swojej podświadomości na to, by przyjąć wszystko to, co do Ciebie już idzie. Nie bój się obfitości i nie bój się tego piękna, które ma do Ciebie przyjść. Działaj w jego kierunku i nigdy się nie poddawaj. Wracaj do tego filmiku, ilekroć będziesz czuć, że jest Ci ciężko. Na sam koniec bardzo Cię poproszę o to, żebyś zostawił, zostawiła komentarz w postaci emotikonki z rakietą. <laughs> Na znak tego, że obejrzałeś do końca, żebym ja po prostu widziała, że obejrzałeś to do końca, obejrzałaś to do końca. Udostępnij, jeśli czujesz, że kogoś to wesprze. Niech ta miłość pójdzie w świat. I zapraszam Cię serdecznie do, do moich przestrzeni, w których znajdziesz, mm, znajdziesz narzędzia, które pozwolą Ci na życie swoich marzeń dzięki zastosowaniu tych narzędzi w swoim przypadku i w swoim życiu. Koniecznie podziel się w komentarzu tym, co do Ciebie przyszło po tym odcinku. Dziękuję Ci z całego serca, że tu byłeś.